Hej kochani, z tej strony Ewa. Witajcie na kanale Selen. Dzisiaj Masza i Niedźwiedź będą lepić dla Was cuda z Play Doh oraz z Play Doh Plus. Także jeżeli jesteście ciekawi, co oni tutaj ulepią, co kolorowego stworzą, oglądajcie dalej, ale zanim puszczę Wam kolejny kadr, zachęcam Was do subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi filmami. I wtedy będą one Wam przychodziły w Waszych subskrypcjach. A no to co? Lecimy dalej. Oglądajcie koniecznie. Hej niedźwiedź, słuchaj, jest misja do wykonania. Już niedługo wakacje, tak, wakacje. Pełno wolnych dni, słońce, odpoczynek, wyjazd nad morze, nad jezioro, może w góry. No po prostu pełen relaks i spokój, jak już mówiłam, odpoczynek. No i wiesz, co Ci pokażę? Pokażę Ci, co możemy pięknego w taki wakacyjny czas stworzyć właśnie z Play Doh. To co? Jesteś ciekawy, jak to wszystko wyjdzie? No, powiem Ci, Masza, że naprawdę niezły pomysł. Wakacje to piękny czas, więc warto sobie go urozmaicać. No to co? Otwórzmy więc wszystkie opakowania z Play Doh i zobaczmy nasze kolorki. No to, kochani, otwieramy. Jest nasz pierwszy Play Doh Plus. Uwaga! Jest i pierwszy kolor. Super! I kolejny. Tak, żółty. Zobaczcie, jakie to są intensywne kolory. Różowy. No dobra, niedźwiedź, to co? Co byś chciał, żebym tobie ulepiła? O, wiesz co, Masza, ja to bym chciał zobaczyć, jak pięknie robisz motylka. No dobra, nic trudnego. Oglądajcie, kochani, dalej i ty, niedźwiedziu, a na pewno łatwo się tego nauczysz. Na początek bierzemy odrobinę brązowego koloru i robimy z niego tułów naszego motylka. Zobaczcie. Robimy to tak, żeby był właśnie taki długi tułów. Ok, mamy to, więc możemy sobie to odstawić na razie dalej.
Dobra, teraz czas zrobić nasze skrzydełka naszego pięknego motylka. I ja wykorzystam kilka kolorów błękitu niebieskiego oraz różowego, żeby stworzyć piękne skrzydełka naszego motylka. No to najpierw bierzemy ciemny róż. O, zobaczcie, mamy to. Troszeczkę odłożę, bo wzięłam za dużo. Ok, i robimy w taką jedną kulę. Ok, i spłaszczamy. Widzicie? O, spłaszczamy do takiego płaskiego koła. Ok. I na razie możemy odłożyć. Ok, teraz bierzemy trochę niebieskiego. Ok, kochani, gdy już mamy nasze kółeczka malutkie spłaszczone, to czas połączyć to z naszym tułowiem motylka. Zobaczcie, kochani, wystarczy tak tutaj przylepić. O, widzicie? Już położę na dół. I następnie drugie skrzydełko naszego motylka. O, widzicie? I teraz to z tej strony. Trzeba tutaj ładnie to zrobić. O, i różowego jeszcze z tej strony. Zobaczcie. Teraz, kochani, bierzemy odrobinę jasnego różu, rozdzielamy na dwie części i znowu robimy małe kuleczki, widzicie? O. I wkładamy na środek naszego różu. A teraz bierzemy jasny błękit i także dzielimy, kochani, na dwie części. O. I robimy znowu kółeczka, które kładziemy na nasz niebieski. Wklepać nasze kółeczka w nasze skrzydełka motylka. Możemy to dopieścić. O, tutaj, tutaj i tutaj, widzicie? I nasz motylek teraz ma piękne kolorki na naszych skrzydełkach. Czegoś Wam może brakuje? Motylek jeszcze powinien mieć czułka. No to bierzemy troszeczkę brązu i znowu robimy płasko. O, widzicie? I dokładamy na samą górę naszego motylka.
O, jest raz. I znowu troszeczkę brązu. No i jak widzicie, mamy już czułka naszego motylka i jest on praktycznie gotowy. Oczywiście możecie sobie dodać różne rzeczy, jakie tylko chcecie. Oczywiście kolory możecie dawać różne. To była tylko moja propozycja. No i jak, niedźwiedziu, podoba Ci się motylek? No oczywiście, Masza, jest cudowny. A wiesz co, bo taką mam chrapkę, jak myślę o lecie, że chciałbym, żebyś pokazała mi, czy umiesz stworzyć z Play Doh lody. No oczywiście, że umiem. To także nic trudnego. Chodź, pokażę Ci. A więc znowu na sam początek będzie nam potrzebny brązowy właśnie kolor. I bierzemy jeszcze trochę. Jak się domyślacie, będzie to oczywiście potrzebne na rożek naszego loda. Wiecie co, wezmę jeszcze trochę. Ok, tyle powinno starczyć. I na początek musimy to wszystko ładnie złączyć. O, widzicie? I teraz możemy również taką kulę to zrobić. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Jak już będzie kula, to taka bardziej niech będzie owalna. O, i teraz musimy z jednej strony, kochani, zrobić taki czubeczek, widzicie? Żeby było w miarę ostre. Zobaczcie, kochani, mamy już nasz rożek. Możemy też paznokciem zrobić taką kratkę, żeby właśnie to przypominało wafelek, prawda? Zobaczcie, coś w ten sposób. I niech to będzie wszędzie na naszym wafelku. Widzicie? Mamy już nasz rożek. No to możemy się zabrać za gałki lodów. Weźmy trochę miętowego koloru, bo jak wiecie, są lody o smaku mięty. Także patrzcie. Robimy oczywiście z tego kuleczkę. I mamy pierwszą gałkę lodów. Dobra, teraz myślę, że możemy wziąć troszeczkę błękitu jako smak smerfowy. Znacie ten smak? Jest przepyszny. I znowu robimy kuleczkę. I mamy kolejną gałkę lodów. Zobacz, niedźwiedziu. Teraz może damy smak malinowy. Co wy na to?
Dobra, co Wy na to, żeby teraz dodać troszeczkę cytrynki, co? I dodajmy do naszych lodów. Bajecznie to wygląda, prawda? Dobra, teraz wezmę nieco ciemniejszy róż. I to może być na przykład smak jagodowy. Co Wy na to? Lubicie taki smak? Dobra, a na koniec może weźmiemy odrobinę bieli i będzie to, jak myślicie, śmietankowy. I kładziemy na samą górę naszych lodów. Zobaczcie, ale to super wygląda, co? Oj, Masza, ale mi zrobiłaś chrapkę na lody. Tyle smaków: miętowy, smerfowy, malinowy, jagodowy, cytrynowy i śmietankowy. O rany, tyle pyszności na jednym wafelku, to niemożliwe.
Oj, możliwe, możliwe. Z Play Doh wszystko jest możliwe. Możesz ułożyć po prostu wszystko. A Wy, kochani, co lubicie układać najbardziej? Piszcie w komentarzach, a opowiem Wam, czy też to już kiedyś układałam.
Kochani, to wszystko na dziś. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Piszcie w komentarzach. A jeżeli podoba Wam się taki rodzaj filmików z układaniem z Play Doh, dajcie łapkę w górę. O, a jeżeli macie ochotę, żeby moje filmy przychodziły Wam w Waszych subskrypcjach, kliknijcie oczywiście subskrybuj. A my się widzimy kolejnym razem. Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!